Witam. Kolejne zastosowanie WD 40. Widzimy stare lustro, które jest, nie da rady nic z nim zrobić. Stare, zapuszczone, zatłuszczone. Próbujemy teraz. Oczywiście to wymaga też pewnej wprawy w polerce, ale jest to naprawdę idealna sprawa. Widzicie, idealnie działa. Oczywiście jeszcze trzeba to dopolerować, ale co było, a co jest, to niesamowite. Kolejne zastosowanie, widzimy stary obraz. Lepszy od werniksu. Zaraz zobaczycie, co będzie się działo. Chyba lepiej. Kolejne zastosowanie WD 40. Potem tylko przecieramy szmatką. But wygląda jak nowy. Idealnie. To jeszcze można przetrzeć tutaj. I odporny na wodę. Kolejne zastosowanie płytki. Podłoga, wiadomo. Największe brudy idealnie schodzą. Bardzo tłuste, których nie mogliśmy inną pastą nawet wyprofilować. Widzimy, podłoga jest idealna. Tam i siódme zastosowanie WD 40. Mamy tu wykopek, monetkę 50 centavos. Wystarczy popsikać i podtrzymać tak ze 2 dni. Po 2 dniach wystarczy przetrzeć. Zaraz zobaczycie, co się dzieje z taką monetką po przetarciu. Po 2 dniach preparatu WD 40. Tam chyba jest różnica.
Witam.
Jeśli nie ma różnicy, to zostawcie monetę tak jak jest. A jeżeli uważacie, że warto ją przetrzeć, zastosujcie ten preparat. Pozdrawiam serdecznie. StarTV. Dajcie lajka lub subika za moje wypociny. Pozdrawiam, hej.